Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj w retro klocki Lego. Klocki Lego, zestawik o numerze indeksu sześć pięć zero sześć, samochód policyjny. Zestaw ten był produkowany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku też i chyba na dziewięćdziesiąt dziewięć procent też w dziewięćdziesiątym pierwszym. Ten zestawik jest dla mnie jednym z szczególnych zestawów klocków Lego, ponieważ był to pierwszy zestaw z samochodem, jaki znajdował się w mojej kolekcji klocków Lego. Bardzo się cieszyłem, kiedy go dostałem. Pamiętam, kiedy to było. Czekałem z mamą moją do, na wizytę do stomatologa. Siedzieliśmy w poczekalni. Ja bardzo, to bardzo się bałem chodzić do dentysty. Zresztą teraz też się boję, może trochę mniej. No ale jako kilkulet-, kilkuletnie dziecko, no to było wiadomo, było, strach był y, większy, tak? Duży. No i wtedy pamiętam, przed moją wizytą, przed moją kolejką, żeby wejść do pokoju, mama wyjęła z torby taki właśnie ten oto zestawik klocków Lego. Bardzo, ale to bardzo się ucieszyłem. To no, taka wewnętrzna radość nie do opisania. No, nie miałem do tej pory, tak jak mówiłem, w swojej kolekcji żadnego samochodu, a bardzo chciałem mieć. No i, yy, no i w końcu go, w końcu go otrzymałem. Yy, zestawik jest naprawdę niewielki. Yy, można poznać chociażby po, po, po ludziku. Na obrazku widzicie policjanta i mniej więcej on jest takiej samej mniej więcej wielkości jak, jak w rzeczywistości. A więc pudełko, pudełko jest naprawdę niewielkie. Klocków je, nie jest zbyt dużo. Co mi się jeszcze podobało, że... Słuchajcie, obrócę tylko pudełko. Co mi się podobało, to to, że w dawnych zestawach klocków Lego, w dawnych zestawach klocków Lego e, <clears throat> pokazane były na mm, odwrocie alternatywne możliwości zbudowania e, dodatkowych, no, dodatkowych samochodów, e, budowli.
E, no to było bardzo ciekawe, inspirujące. Teraz w obecnych e, zestawach klocków Lego współczesnych tego nie ma. Kiedyś naprawdę to było takie dosyć ciekawe i e, dawało dużą frajdę. E, oczywiście jak zbudować te alternatywne e, samochody, czy tam budowle, e, tego nie znalazło się w instrukcjach. Trzeba było, trzeba było się domyślać, jak zbudować to, jakie klocki użyć. I tu na tym przykładzie mamy na przykład, przepraszam, źle się wyraziłem, tu na tym przykładzie e, widzimy, że z tego zestawu można zbudować policyjną wyścigówkę, mini taki komisariacik albo samochód transportowy. Oczywiście wszystko miało charakter policyjny, ale mimo, ale mimo wszystko było naprawdę e, no bardzo inspirujące i bardzo ciekawym przeżyciem. Tak, klocki są już praktycznie rozłożone. Ja wyjąłem je z pudełka. Za chwilę będę starał się zbudować ten pojazd i pokazać Wam, jak on wygląda. Na pudełku, poza tym z boku było widać pojazd policyjny z policjantem. Tu był kod, tu jest kod kreskowy, informacje o tym, że klocki Lego nie są przeznaczone dla dzieci poniżej lat trzech. No i tyle. Takie mini pudełeczko, mini zestawik. Eee, mam tak, jest instrukcja. Widzimy, nie jest zbyt skomplikowana. W zasadzie składa się z, z ośmiu części. No i zabieram się do, do pracy.